Drodzy Państwo, bardzo mi miło, że mam możliwość bezpośredniego zwrócenia się do szanownego grona uczestników tej bardzo ważnej konferencji. Rozumiem, że to już po raz 14 odbędzie się dyskusja między sektorem publicznym, prywatnym, decydentami politycznymi na temat najważniejszych potrzeb i problemów związanych z procesem cyfryzacji Polski. Niewątpliwie żyjemy w cyfrowym świecie. Ja też codziennie wykonuję dziesiątki telefonów, odpowiadam na setki maili, dokonuję wpisów na Facebooku, korzystam z multimediów i informacji udostępnianych przez dziesiątki serwisów internetowych i wiem, że to samo robią niemal wszyscy tu zebrani. Także dzięki udogodnieniom cyfrowej rzeczywistości mogę dzisiaj przed Państwem wystąpić. W ostatnich dniach przyjęliśmy i rozpoczynamy realizację nowej strategii rozwoju społeczeństwa informacyjnego w Europie 2015, którą nazwaliśmy Europejską Agendą Cyfrową. Dokument jest dostępny w internecie. Chciałabym jednak zwrócić uwagę na to, co w nim najważniejsze dla Polski, dla Polaków, tych z miasta, jak i tych mieszkających na wsi. Po pierwsze, chciałabym podkreślić fundamentalne znaczenie odpowiedzialności nie tylko rządów państw członkowskich Unii, ale i władz regionów za realizację agendy. Komunikat Komisji Europejskiej z 19 maja mówi, że agenda wymagać będzie trwałego zobowiązania na szczeblu Unii Europejskiej i państw członkowskich, jak również na szczeblu regionalnym. Pamiętajmy jednak, że inicjatywa ta nie powiedzie się bez znacznego zaangażowania innych zainteresowanych stron, w tym młodych ludzi z pokolenia epoki cyfrowej, którzy mogą nas wiele nauczyć. Od nas wszystkich zależy, czy Europejska Agenda Cyfrowa będzie dokumentem na półkę, czy mapą drogową, którą musimy umiejętnie wykorzystać, aby nie zboczyć z drogi postępu. Myślę, że byłoby dobrze dla Polski, dla Polaków, gdyby wszystkie środowiska, których przedstawiciele uczestniczą w dzisiejszej konferencji Miasta w Internecie, samorządy, firmy, organizacje pozarządowe i nauka wybrały tę drogę. Po drugie, chcę zwrócić uwagę Państwa na wielkie znaczenie ścisłej współpracy między sektorem publicznym i prywatnym w realizacji projektów na rzecz rozwoju społeczeństwa informacyjnego w regionach, szczególnie w zakresie zapewnienia szerokopasmowego dostępu do internetu na wsi. Musimy wyjść poza dotychczasowe ograniczenia prawne i przyzwyczajenia do wygody w realizacji inwestycji. Oznacza to wobec szczupłości doświadczeń w realizacji dużych inwestycji sieciowych, że musimy otworzyć się na współpracę z doświadczonymi partnerami z innych państw członkowskich. Zobaczmy i podpatrzmy, jak zrobili to inni. Musimy też zmienić sposób myślenia i w równym stopniu uwzględniać możliwości, jakie daje transmisja światłowodowa, radiowa i satelitarna.
Stan realizacji projektów i poziom wykorzystania przez Polskę dostępnych środków unijnych wskazuje na potrzebę działań, które priorytetowo traktują czas realizacji, a co za tym idzie efektywny i realny moment włączenia cyfrowego obywateli. Dzisiaj technologie rozwijają się znacznie szybciej niż definicje i założenia europejskich ram programowych. Dzisiejsze rozwiązania internetu drogą satelitarną stanowią solidną alternatywę dla obszarów trudno dostępnych i nisko zaludnionych w Polsce. Poza krótkim czasem realizacji takich projektów nie należy zapominać o ich walorach ekologicznych, gdzie nie ingerujemy w żadne naziemne ekosystemy. W wielu państwach członkowskich można znaleźć przykłady wykorzystania tej innowacyjnej technologii dla szybkiego i efektywnego włączenia do społeczeństwa cyfrowego mieszkańców obszarów mieszkających na najbardziej białych plamach. Wracając do Europejskiej Agendy Cyfrowej, myślę, że jej realizacja może przyspieszyć wyjście z cywilizacyjnego zapóźnienia. Zapóźnienia, które powoduje, że 13 milionów dorosłych Polaków nie potrafi korzystać z internetu i komunikować się elektronicznie. Ten nasz cyfrowy analfabetyzm, o którym mówił w swoim wywiadzie przedkonferencyjnym pan Krzysztof Głomb, jest do szybkiego pokonania. Potrzebna jest energia i środki. Mamy do dyspozycji fundusze strukturalne. Czas ucieka bardzo szybko. Stąd konieczność otwarcia na łączenie różnych technologicznych rozwiązań w projektach, jak i pełne przestrzeganie zasady neutralności technologicznej. Cieszę się bardzo, że Urząd Komunikacji Elektronicznej swoją majową publikacją zainicjował rzetelną analizę realizacji programów operacyjnych. Jeśli potrzebne są zmiany, by odblokować realizację programów przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu, to trzeba tych zmian dokonać. Namawiam wszystkich odpowiedzialnych za decyzje w tej sprawie do aktywnych i niezwłocznych działań dostosowujących posiadane narzędzia finansowania do potrzeb cyfrowej integracji. Zrewidujmy przeszkadzające zapisy, renegocjujmy najważniejsze zmiany, jeśli są potrzebne. Jeśli działanie 8.3 i 8.4 programu Innowacyjna Gospodarka krępują w swojej dzisiejszej formie sensowne inicjatywy na rzecz integracji cyfrowej, to zmieńmy je w taki sposób, aby rozwiązania przyszłościowe, wszystkie dostępne technologie, w tym technologie satelitarne, mogły przez swoją komplementarność przysłużyć się pobudzeniu ekonomicznemu najodleglejszych regionów Polski. Udostępnienie tego impulsu nie może czekać do 2014 roku.
Zadbajmy dzisiaj o równość szans wszystkich pokoleń żyjących również daleko od szosy. Internet to infrastruktura dobrobytu i narzędzie transformacji, ale same cyfrowe drogi nie zapewnią nam pożądanych zmian. Naszym zadaniem w nadchodzących latach jest także wzmocnienie potencjału instytucjonalnego niezbędnego do realizacji nowych, innowacyjnych wyzwań Europejskiej Agendy Cyfrowej. Trzeba szukać partnerów na rynku wyspecjalizowanych podmiotów prywatnych i naukowych, zapewniających transfer wiedzy i wysoki poziom specjalistycznych kompetencji, których na ogół nie posiada administracja. Gdzie ich szukać? Ot choćby na tej zakopiańskiej konferencji. Jakich instytucji potrzeba? Dziś dyskutujemy o e-integracji. Aby plany zmierzenia się z analfabetyzmem cyfrowym miały realne podstawy, może warto przemyśleć stworzenie centralnych i regionalnych centrów kompetencji. Na koniec Europejska Agenda Cyfrowa w polskim wymiarze krajowym i regionalnym powinna się nam kojarzyć ze zobowiązaniem do cywilizacyjnej zmiany, szybkiego wymazania z mapy naszego kraju białych plam i analfabetyzmu cyfrowego dorosłych. Mam nadzieję, że ta 14. konferencja Miasta w Internecie przedstawi jasny i realistyczny spis problemów do rozwiązania, będący wynikiem Państwa debaty. Trzymam kciuki, a także życzę gorących i owocnych obrad. Dziękuję bardzo.